Dzisiaj dzień bardzo dobrych informacji dla województwa podkarpackiego. Wspólnie z europosłem Tomaszem Porębą przed południem w Rzeszowie przekazaliśmy informację o tym, że została wydana decyzja środowiskowa na poszerzenie Via Carpatii na odcinku między Sokołowem a Jasionką. W tej chwili jest to wąskie gardło, które poprzez niewłaściwe decyzje naszych poprzedników jest dużym utrudnieniem komunikacyjnym. Natomiast my jako Ministerstwo Infrastruktury zobowiązaliśmy się ten błąd naprawić i właśnie to czynimy. I to jedna dobra wiadomość dla wszystkich tych, którzy korzystają z transportu kołowego w naszym województwie. A teraz tutaj w Mielcu kolejna dobra wiadomość, tym razem z segmentu kolejowego i podpisanie umowy na modernizację części linii kolejowej L25.
Nikt by nie marzył kilka lat temu, że tak dzisiaj będziemy siedzieć tutaj razem i po otwarciu 1 września linii kolejowej L25 Dębica-Mielec będziemy dzisiaj podpisywać tak ważne dokumenty, tak ważne umowy. Pewnie też miejsce jest tutaj ważne, w którym się spotykamy, ponieważ Agencja Rozwoju Przemysłu, oddział Mielec, pierwsza strefa w Polsce ekonomiczna, w tamtym roku obchodziła 25-lecie swojego istnienia, ale teraz jak już jest, cała Polska jest strefą inwestycyjną, Polska Strefa Inwestycyjną, to też ta strefa ma, mielecka, oddział ma bardzo dobre notowania i ilość wydanych decyzji świadczy o tym, że tutaj w Mielcu, w powiecie mieleckim, w tej polskiej strefie inwestycji, tej strefie, w tym oddziale bardzo dużo przedsiębiorców chce inwestować.
Cieszymy się z tego, co się dzieje na torach. Dla zarządcy infrastruktury również bardzo dobrym dniem jest każdy dzień, kiedy na tory wraca ruch kolejowy. Zwłaszcza ten pasażerski, ten prospołeczny, który służy mieszkańcom, ale także za chwilę też i towarowy. W tej chwili są to pojedyncze jaskółki pociągów towarowych. Po dalszych etapach modernizacji ten ruch towarowy zapewne też tutaj będzie się rozrastał. Także dla Polskich Linii Kolejowych również jest to zawsze bardzo dobry dzień. Tym bardziej, że Państwo jako władze regionu Podkarpacia bardzo dobrze czujecie, czym jest kolej, co kolej może dać, co kolej za sobą niesie. Świadczą o tym nakłady na programy, na RPO, na zakresy, jakie zlecacie, na pieniądze, jakie przeznaczacie na odnowę, na modernizację, na odtworzenie linii kolejowych, a co za tym idzie następnie na przywrócenie ruchu kolejowego.
Podkarpacie jest bardzo wdzięcznym takim terenem. My też bardzo chętnie tutaj realizujemy. Byliśmy już na linii kolejowej 91. Chcieliśmy swoją tutaj cząstkę dołożyć do tej realizacji na linii 106. Teraz jesteśmy na linii kolejowej łączącej Mielec i Padew Narodową. Jest to piękny odcinek, 16-kilometrowy, który będziemy realizować. W ramach tego odcinka jest również budowa trzech przystanków, ale jest to nie tylko taka typowa inwestycja kolejowa, jest to również węzeł komunikacyjny drogowy z pięknym ponad 100-metrowym stalowym wiaduktem tutaj w Mielcu.
Nowoczesna infrastruktura kolejowa to między innymi obiekty dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, to również nowe perony, to również oświetlenie, tablice informacyjne, nowoczesne systemy oznakowania, więc wszystkie te działania, które zmniejszą i ułatwią obsługę podróżujących osób.